No to ja proponuję tak. Ja toczę tą walkę, potem biorę Boxdela w dużych czy w małych rękawicach, jak chcesz. I potem frajeri, skoro mówisz, że kurwa chcesz w tych małych rękawiczkach, również możemy się napierdalać bez limitu czasowego, wchodzisz jako trzeci, czyli napierdalam się z tym gościem, który jest w chuj dużo lepszy od was, no zresztą Bąbel wie, bo wie, z kim walczę na dwunastce, a pierdoli takie głupoty, takie vlogi nagrywa, że na dwunastkę frajeri mnie kurwa i co ja mam odpowiedzieć kurwa, widzicie, oni tak kurwa specjalnie, bo Bąbel wie, że do tej walki nie dojdzie, to specjalnie tak podłudza, nie, żeby kurwa, a teraz żeby ludzie, a co boisz się na dwunastkę, boisz się na dwunastkę, nie, no to ci kurwa Bąbelosie, grubasosie kurwa mówię, nie boję się i od razu po tym gościu, który jest dużo, dużo, dużo kurwa lepszy, by zjadł was obydwóch naraz, to po nim wchodzisz ty, Bąbel, a po tobie wchodzi kurwa frajeri. Z każdym, nie wiem, albo bez limitu czasowego, albo jak chcecie.